Znajduje się na cmentarzu wojennym w Tymbarku numer 365. No, znajduje się on w pobliżu cmentarza parafialnego, bo tam na tej skarpie jest cmentarz parafialny, ale wejście jest od drogi głównej wzdłuż potoku. Tutaj widzimy element centralny tego obiektu. No, cmentarz jest na takim zboczu jakby, w związku z czym wejście tam widzicie od tamtej strony. Natomiast tutaj pola grobowe jakby na takich tarasach, a sam krzyż jeszcze na podwyższeniu. W tej chwili właśnie schodzę po schodach, żeby wam to pokazać. Dobra. No, bardzo efektownie ten cmentarz tutaj wygląda. Przy wejściu na cmentarz jest napisane, że jest tu pochowany węgierski olimpijczyk. Wrzucę wam przebitkę.